Dzień dobry, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i słuchajcie, dzisiaj się jesiennie ubrałam, jesienny kolor. Ostatni odcinek z dekorowania mieszkania bardzo wam się spodobał, widziałam po wyświetleniach, także słuchajcie, dekorowaliśmy na jesień, a teraz zbliża się Halloween, więc słuchajcie, chciałabym troszeczkę, nie to, że chciałabym zrobić jakieś takie, wiecie, tak całe mieszkanie jakoś, wiecie, wystroić tak mega, tylko dodać taki, wiecie, taki dodatek, taki smaczek lekko halloweenowy, jakieś może duszki, jakieś może dynki. Zostajemy w kolorze czerni, złota i bieli. Także zapraszam do oglądania.
Masz wyprzedaż na Halloween.
O, słuchajcie, w T K Maxx, zaczynamy od T K Maxa, bo tutaj już, patrzcie, to już są święta. Halloween, patrzcie, wyprzedaż, no i pięknie. Kurde, o to mi chodzi. Przepiękne poduchy. Ej, ale te są śliczne, czarno-białe. I po ile są takie poduchy? Za sześćdziesiąt cztery złote. Poczekamy, zobaczmy, co tutaj mają, w ogóle rozejrzyjmy się. Ej, takie świece fajowe, czterdzieści dwa złote? Drogie. Poczekaj, co tutaj mają? Co my tutaj mamy? Słuchajcie, dynki, o, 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 to jest fajne na takie ciasteczka. Ta dynia jest w sumie ładna. I tutaj można świeczkę chyba włożyć, co? Czy nie?
Na baterię może mieć.
Aha, coś takiego. Poczekajcie, tak naprawdę to tutaj za dużo takich białych, czarnych rzeczy to nie ma. No tak naprawdę tutaj za dużo biało-czarnych rzeczy to nie ma. Słuchajcie, tutaj jakieś talerzyki, ręcznik kuchenny. Ta to jest mata, przepraszam bardzo, nie ręcznik, tylko mata. Wiecie co? Więcej rzeczy może być w Dealzie, bo w Dealzie są zawsze takie pierdoły. O, a tutaj to już są święta, ale słuchajcie, ta poducha jest fajna, ale to jest taka typowa halloweenowa, a ja bym chciała, żeby to mi jednak typowo tak postało całą jesień, tak samo jak tutaj ten świecznik, tak wiecie, że to jest takie typowo halloweenowe, a mówię, jednak bym chciała, żeby to trochę powstało. Ej, fajnie jakbyśmy, patrzcie jakie ozdoby do halloweenowych jakichś babeczek czy coś takiego. W Polsce tak nie ma takich imprez halloweenowych. Dajcie w ogóle znać w komentarzu, czy wy na przykład obchodzicie Halloween, czy robicie jakąś imprezę. Dajcie koniecznie znać, jestem mega ciekawa. Bo ja na przykład moje Halloween po prostu wygląda tak, że jak jakieś dzieciaki zapukają do drzwi, ja mam przyszykowane cukierki, ale jakby ja nie otwieram, nie robię się teraz z siebie wielkiej gwiazdy, tylko po prostu nie chcę zdradzać swojego adresu, ale mam zawsze kogoś, kto jest ze mną, kto może otworzyć te drzwi, więc otwieramy dzieciakom, mamy zawsze kupione słodycze. No i tak to wygląda. Ostatnio w ogóle w tamtym roku mieliśmy taką imprezkę halloweenową, taką mini. Byli u nas znajomi, no ale ja wtedy miałam chłopaka. Teraz słuchajcie, nie? <laughs> Teraz jestem wolna, tararara. No i wtedy to byli jego znajomi bardziej, ale wtedy się poprzebieraliśmy i faktycznie przyszli. Mieliśmy taką imprezkę halloweenową, ale w tym roku nic nie mamy, także słuchajcie, tak lekko przydekorować sobie dom. Pójdziemy zaraz do Dealza, do Pepco, zobaczymy, co tam mają ciekawego. Chodź tak zrobimy, że taką imprezę na przykład w sobotę do mnie, halloweenowe drinki zrobimy, ustroimy mieszkanie, ja jakieś drinki zrobię i przyjdziecie, to bo wy tak u mnie nigdy nie byliście.
Dobrze.
Dawaj, dobra, to robimy imprezę halloweenową. <laughs> Dobra, słuchajcie, to jesteśmy w Dealzie. Tu są znicze, ale dobra, co to jest, mamo?
Kubeczki.
Halloween Pop, a to jest lizak, dobra, to jest lizak, dobra. Nie, no musi być tutaj, zawsze tutaj było dużo. No kurde, Merry Christmas już jest wszędzie. Przecież w Dizie zawsze było mega dużo halloweenowych rzeczy. Cukierki to ja mam, takie rzeczy to ja mam, poczekajcie. Tutaj to już jest na Wszystkich Świętych. Tu są, o, no mówię, że pełno tutaj było rzeczy. Jak przyjdą do mnie rodzice, to trzeba mieć jakieś takie kubeczki na drinki. Ale poczekajcie, to, ej, fajne są te ludziki. Dobra, słuchajcie, weźmiemy sobie takiego duszka, biało-czarny akurat. I zobacz, tutaj jest na świeczkę.
A to jest na ten, no.
I takie coś czarne, co to jest? To też jest na świeczkę? Nie.
Też jest na świeczkę.
A, też można włożyć świeczkę. Dawaj, bierzemy.
O, tu zobacz, masz taki, a to jest kubek.
Wszystko wzięłam, poczekaj, co mamy dalej? O, weźmiemy takie Happy Halloween. Weźmiemy takie Happy Halloween, a tutaj co? O, zobacz, akurat takie biało-czarne tutaj są.
Cztery sztuki, no i dobrze, możesz mieć.
No to bierzemy cztery sztuki. Ej, patrzcie na naszą imprezę halloweenową. Tutaj są balony z pajęczyną.
A to byś musiała popompować, poprzyczepiać, tak?
No, albo takiego duszka jednego.
Balon taki, no.
No. Takiego duszka weźmiemy. Poczekajcie, co my tutaj dalej mamy? Co my tutaj dalej mamy? Powoli, powoli. Tu są jakieś maski, okej. Tu są jakieś takie rzeczy, ale tu są przebrania bardziej.
A tu masz taką, takie podświetlane dynki.
No widzę właśnie, że są podświetlone.
Zobacz, jak one świecą.
No właśnie, zaraz zobaczymy.
Pokaż, jak pokażę.
No nie działa, wiesz?
Pokaż.
Ale ciekawe, jak to będzie świeciło.
No właśnie, bo ta, a ta jest już w ogóle puknięta, zobacz.
Wszystkie są puknięte. Tylko jedna została niepuknięta. Tutaj balony, balony. To nie, poczekaj.
Pajęczyny.
Ej, mamo, zobacz! Świecąca pajęczyna. Biorę. Ja już to wszystko dzisiaj wywieszę. Ja już będę siedziała. A, tu są takie dwie dynki, ale to pomarańczowa i taka. To, to, to nie. Dobra, to, to nie. Tu jest srebrna, ale my, słuchajcie, dekorujemy na złoto, więc srebrny nam nie jest potrzebny tak naprawdę. Tyle, co mamy, to mamy, ale jakieś światełka. Potrzebuję więcej światełek, wiesz? Ej, zobacz to! Takie dziwne. Nie, takie, takie coś bym jeszcze takie do powieszenia wzięła.
Nie.
Co takie coś? To, no ale to gdzie ja to powieszę?
Zobacz, jakiego masz robala.
Nie no mamo, poczekaj, to ja to na zawał zejdę. O, takie coś bym chciała. Takie świece, takie wiesz, zobacz, takie, widzisz?
A, to możesz ty do swojego świecznika, co masz na stole. To ile masz tego?
Tu są trzy. Ale w sumie ja mam czarne, mamo, to po co mi takie? A, dobra, takich słomek weźmiemy. To nam jest potrzebne do drinków. Co tutaj jeszcze ciekawego jest, słuchajcie. A, tu są jeszcze takie do wywieszenia, a to my to wzięliśmy? Latające nietoperze. Nie, nie wzięliśmy sobie latających nietoperzy, więc możemy wziąć latające nietoperze. Dobra, będziemy dekorować zaraz chatę. I co kupiłaś halloweenowego?
Niusiowi.
Ja, słuchajcie, cała torba halloweenowa, zaraz jedziemy dekorować. A tutaj dla Diorka, bo słuchajcie, Diorek się ostatnio coś źle czuje, co mu się stało, mamo?
Tak skakał, że sobie coś chyba już, wiesz, nadwrężył jakieś ścięgno czy mi coś w nóżce, ale musimy się nim zająć.
Więc to nowa zabawka, żeby co, bawił się dalej?
Nie, żeby się ucieszył.
Skakał?
A tu idziemy zobaczyć, co mają?
No możemy zobaczyć, no. W Pepco to bardziej, wiecie co, są same słodycze, jakieś naklejki halloweenowe, stroje dla dzieci, a tu już są święta. I nic więcej.
No, święta szybciutko.
Także słuchajcie, Halloween, patrzcie, jest taki duży baner Halloween, a tylko są słodycze. Nic w sumie nie ma.
Kupili wszystko.
No. A przepraszam, tutaj coś zostało, ale to jest pomarańczowe. To jest w sumie, ale to jest otwierane?
O! Ale fioletowe, na co mi fioletowe? To mi nic nie pasuje, słuchajcie. Ja to teraz się zrobiłam wybredna. O, to jest do robienia jajecznicy. Jakbym gotowała, to bym kupiła.
Mogłabyś gotować, nie?
W sobotę u mnie jest impreza halloweenowa. Jesteś zaproszony.
Dziękuję.
Nie musisz się przebierać, bo już wystarczy.
Już jestem przebrany?
Tak, kupiliśmy z mamą trochę ozdób, więc musisz mi tu pomóc. Na przykład takie balony Happy Halloween, ale teraz ich chyba nie napompujemy, nie?
No nie, to zejdą.
No dobra, ale takie nietoperki możemy przywiesić, a tego duszka bym chciała napompować już. Tą pajęczynę trzeba rozłożyć, ona jest świecąca. Właśnie, zobaczymy, jak to wygląda, słuchajcie.
Na lampę.
Ej, no fajnie tak by tak było, bo ja tej lampki i tak nie zapalam. Pierwszy raz ją zapaliłam, tak to ja nie zapalam tej lampki. Ja wiecie, robię live'y w kuchni. Patrzcie, jaka fajna. Ej, mega fajna jest tak...
Ale masz baterię? Trzy baterie trzeba.
No, na pewno gdzieś mam baterię. Mamy te balony. Kupiłam jeszcze takie nietoperki. Zobacz, te nietoperki tak powiesić na zasłonach. To będzie fajne. Co, otworzymy te dynie, zobaczymy, jak te dynie, słuchajcie, wyglądają. Takie, wiecie, delikatna dekoracja w tym roku jest.
Bo to jest...
Patrzcie, i wiecie, gdzie je postawimy? Na stoliku, takim w jadalni, można powiedzieć jadalni. Jeszcze mamy te dwie ozdóbki na świeczki, także to wszystko ustawimy sobie. Najpierw zrobimy te dynki. Tak to wygląda. Ta gipsówka jest tutaj. Tam jeszcze była, ale już nie ma. Tutaj jeszcze jest mama, bo przyszła mama i oczywiście. Nie wiem, po co to robi. Ja sobie sama radzę. Słuchajcie, czy ja tutaj mam burdel? Ja naprawdę mam posprzątane.
No a zobacz, jak tu masz suchego pieczywa.
No bo to jest po prostu na później. No Jezu, no to jest na później. Dobra, słuchajcie, gdzie my to umieścimy? Myślę, że jednego takiego duszka tutaj można by było, o tutaj tak postawić, proszę bardzo. Jeden duszek niech sobie tutaj stoi, a tutaj tego można by było postawić koło tych tutaj dyni. Proszę bardzo, i tutaj świeczulki do tego. I tak będzie gitara. Dobra, no tutaj tego duszka.
Pokaż, gdzie ustawiłaś? Aha.
Tutaj te dynki.
No.
Tamtego nietoperka, te tutaj nietoperki, ich jest dziesięć, powieszę na zasłonach. Słuchajcie, z tego kitka ogółem miałam zrobionego warkocza i on teraz mi się dlatego strasznie plącze, bo dzisiaj wymyśliłam sobie, że a co mi tam, rozpuszczę to i będę miała, słuchajcie, kitka, ale to się strasznie plącze. Ej, dobra, a dobra, tu są takie, tato, zobacz, to jest takie coś, no na takie gumy.
Co?
To gdzie to powiesić?
Takie gumy.
No na takie coś, tu są nietoperze.
A bo tu się przykleja, przyklejasz sobie normalnie, gdzie chcesz.
No dawaj, rozklejamy to po zasłonie całej.
Na oknie może.
No to dawaj na szybę to porozklejamy wszystko.
Możesz tak się, wiesz, nawet jak tu będziemy siedzieć, tak sobie, o tak możesz je tak luźno, wiesz.
Bo jak sobie będziemy siedzieć, czyli przyjść do mnie na Halloween. dziesięć dwudziestocentymetrowych, dziesięć trzydziestocentymetrowych i dziesięć dziesięciocentymetrowych. Także robimy, rozklejamy je wszystkie. Robimy! Ja robię, słuchajcie, te nietoperze, a tata teraz zaświecił tą pajęczyną. Czekajcie, zgaszę światło. Ej, fajne. To dawaj na tą lampę tutaj.
Na którą?
No tutaj na te, bo ja i tak tego nie zapalam. Do najwyższej lampki i potem to rozłożyć na te niższe lampki.
Nie rozłożysz tego, bo to jest, to jest takie coś na, na lampkę nocną, a bażur, żeby położyć, wiesz, taką. I wtedy by było.
Jak to wygląda, tato?
To nie.
No tak, no to tak o widzisz, o, widzisz i to wtedy tak na, na lampkę, nie na abażur właśnie, tak się rozkłada to.
Dobra, rozkminimy to zaraz.
Dobra, słuchajcie, trochę tych nietoperków już zrobiłam, trochę dużo, także zacznę je, słuchajcie, przywieszać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Dobra, i tak nie muszę być prosto, tylko o, o, proszę bardzo, tak latająco. Pewnie będzie tak, że nie będzie mi się chciało, słuchajcie, tego zdejmować. Będzie dekorowanie dopiero na zimę, będziemy choinkę stroili, to ja wtedy dopiero te nietoperze, słuchajcie, pewnie zdejmę. Zobaczycie, że tak będzie. Jak będą vlogmasy i będziemy stroili dom na święta, to Kinia to dopiero zdejmie. Patrzcie, jak to wygląda. Proszę bardzo. Fajnie to będzie wyglądać. Patrzcie, tutaj mamy tą pajęczynę. Patrzcie, ej, duży ten duszek jest. Ej, patrz, jaki fajny. Dobra, pompujemy tego drania. I dodamy na, te, na tamte okno tutaj. Fu, fu, fu. A te Happy Halloween wtedy tutaj będzie nad tymi nietoperzami. To będzie dobry plan. Dajcie znać, czy właśnie chcecie odcinek z naszej imprezki halloweenowej. I skorzystam z okazji, że tata mi pomaga teraz i ja nic nie muszę robić, więc skorzystam teraz z okazji, aby wam opowiedzieć, że ja teraz przytyłam od leków. Na przykład na live'ach, na YouTubie tego jest mniej, ale na live'ach to jest dzień w dzień wytykanie mi tego, że na twarzy przytyłam, że na twarzy przytyłam. No i powiem wam, trochę się wkurzyłam. Trochę to jest na pewno kierowane tym, że tam mam takie komentarze, ale też sama stwierdziłam. Idę, słuchajcie, robić sobie lipolizę i botoks, bo leków tych nie mogę odstawić, a to od nich tyję. Idę sobie zrobić twarz. Patrzcie na to, jaki zarąbisty duszek. No weź, tato. I go bym chciała, ja ogółem tutaj robię live'y i tu jest moje tło. Bym chciała przymontować go do tego kabla. Damy radę to zrobić? Dobra, kochani, słuchajcie, więc tak lekki akcent halloweenowy jest. No i co? Pokażę wam, zapraszam. I do tego będzie dodany jeszcze jeden taki tutaj będzie wisiał duży napis Happy Halloween. No i co? No i w sumie to by było na tyle. W tym roku nie robiliśmy jakiegoś takiego mega, mega, mega dużego wystroju, tylko taki akcent po prostu halloweenowy. Dajcie znać w komentarzu, jak wam się podoba. No i co? Dziękuję wam bardzo za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.